Mam też taką bluzeczkę sweterkową w najmodniejszym kolorze tego sezonu, Butter Yellow. Wróciłam właśnie z zakupów i powiem Wam, że bardzo udane zakupy. Czeka na spacerek. Miałam takie śmietankowe szpilki, które są z Duna. Wypiłam już szybkie espresso. Praktycznie każdy mój poranek zaczyna się najpierw od wypicia właśnie takiego szota imbirowego. Ciężko mi się mówi z tą maseczką na twarzy. Druga moja stylizacja to są spodenki z H&M-u. A na dzisiejsze śniadanie mam mój ulubiony chia pudding. I tak to się w całości prezentuje. Witajcie w nowym vlogu i dzień dobry, bo jest 6:30 rano. U mnie wszyscy już wstali, a ja zacznę ten dzień od uzupełnienia mojego toniku gingerowego, bo mi się skończył. Ciężko mi się mówi z tą maseczką na twarzy, bo mi cały czas zjeżdża na usta. Idę ją zmyć, a Was zapraszam do oglądania i spędźcie ten dzień ze mną. Tutaj mam już przygotowany ginger, umyty, pokrojony. Tutaj mam cytryny, z których będę wyciskać sok, no i moje buteleczki na szoty. To się robi błyskawicznie, dosłownie parę minut, bo ginger trzeba zagotować, zostawić, żeby ostygł i do tego dolać sok z cytryny. I ja zostawię Wam linka na dole w opisie, to będziecie widzieć, jakie mniej więcej są proporcje. Teraz poprzelewam sobie mój tonik do buteleczek i do lodówki i o ile dobrze pamiętam, można go przechowywać w lodówce do 10 dni. Praktycznie każdy mój poranek zaczyna się najpierw od wypicia właśnie takiego szota imbirowego. Pierwsze co robię po wstaniu, to idę do lodówki, biorę sobie buteleczkę takiego toniku gingerowego i tak zaczynam praktycznie każdy mój dzień. Wypiłam już szybkie espresso, ubrałam się w dres, ubrałam Lili i wychodzimy. Pierwsze, co dzisiaj muszę zrobić, to jest wizyta u kosmetyczki, bo muszę sobie zrobić paznokcie, już tego wymagają, więc jadę i zabieram ze sobą Lili. Lili często tam ze mną jeździ, ma tam swój ulubiony fotel, gdzie śpi i na mnie czeka, a później zabieram ją na spacer w nagrodę, prawda? Ona już jest przygotowana, też ubrana i już niecierpliwie tutaj koło mnie czeka. Chodź tutaj, pokaż się. No już czeka na spacerek. Także idziemy.
Już mam pierwszą rzecz załatwioną, załatwiłam paznokcie. W międzyczasie Lili się troszeczkę wynudziła, usnęła, teraz tam śpi z tyłu, ale biorę ją na spacer, bo akurat wyszło słońce, przedtem padało, więc wykorzystam ten moment i troszeczkę ją rozruszam, a później jadę do domu, zjem jakieś śniadanie i wybieram się dzisiaj na zakupy. Przede wszystkim zrobić taki przegląd sobie w Zarze i w H&M-ie. Także zabieram Was ze sobą, może coś kupię, na pewno zresztą coś kupię. Jestem nastawiona przede wszystkim na zakupy, więc chciałabym coś naprawdę znaleźć fajnego i później nagram mierzymy. Ale najpierw spacer. A na dzisiejsze śniadanie mam mój ulubiony chia pudding na mleku kokosowym z musem z mango, truskawkami i płatkami kokosa. Uwielbiam takie śniadanie. Wróciłam właśnie z zakupów i powiem Wam, że bardzo udane zakupy. Kupiłam sobie naprawdę kilka takich bardzo fajnych rzeczy na lato. Zaraz zrobimy razem, mierzymy, także wszystko Wam pokażę. A teraz pokażę Wam jeszcze, co przyszło do mnie, co zamówiłam sobie jakiś czas temu. Przyszło mi w tym tygodniu. To jest case z Rhode od Hailey Bieber. I on jest, oczywiście on przychodzi z błyszczykiem. Ja sobie wybrałam kolor, już Wam mówię, to jest kolor Toast. I już go rozpakuję i pokażę Wam, jak wygląda. Ja zazwyczaj na ustach mam takie kolory zgaszone, różowe, takie nude z leciutkim odcieniem różu i właśnie to jest taki kolor. Kolor jest opakowania case'a taki, ale też kolor błyszczyka jest taki. Zaraz to pokażę. Rozpakuję. Tak wygląda ten błyszczyk. No i jego się tutaj wkłada, bardzo to jest poręczne. Mamy case na telefon i błyszczyk od razu. A pokażę Wam kolor, ale pokażę Wam na ręce kolor, bo mam zrobiony make-up, więc i mam na ustach szminkę. Taki kolor. No bardzo podobny do tego, co mam teraz na ustach, więc na pewno to jest taki mój kolor. I drugą rzeczą, którą sobie zamówiłam, jest torebka na lato i to jest torebka z Chloé, taki w sumie basket bag, ale nie do końca, bo to nie jest taki typowy basket, już Wam pokazuję. Jeszcze mam ją tak troszeczkę zapakowaną, ale już ją odpakowałam, jak tylko przyszła, więc pokażę Wam, jak wygląda. I to jest taka torebka i to jest small size i myślę, że bardzo taka uniwersalna na lato. I pokażę Wam ją przy okazji dzisiaj z tymi stylizacjami, które kupiłam. Mam tutaj dwie reklamówki, których nie widzicie pewnie. To są dwie pełne reklamówki, jedna z H&M-u, a druga z Zary. Także jest dużo rzeczy do przymierzenia. Mam już pierwszą stylizację na sobie. Do tego wzięłam torebkę, którą Wam przed chwilą pokazywałam z Chloé. To jest komplet z Zary. On jest w takim śmietankowym kolorze i do tego też dobrałam takie śmietankowe szpilki, które są z Duna. Już Wam pokazuję. Tak wyglądają i myślę, że całość wygląda bardzo, bardzo kobieco, przez to, że ten garnitur, w sumie to nie jest garnitur, to jest taki komplet, kamizelka i spodnie flaresy, czyli takie dzwony. Przez to, że to jest tak dopasowane, to wygląda to bardzo sexy i kobieco. I myślę też, że to jest bardzo uniwersalny komplet, bo można go wystylizować i na sportowo, i na elegancko. Także na pewno taki komplet, który przyda się na wiele, wiele okazji. Druga moja stylizacja to są spodenki z H&M-u, takie granatowe z złotymi guzikami. Do tego dobrałam sobie taką koszulę, którą chyba pokazywałam w poprzednim vlogu. To jest koszula z Ralpha Laurena. Wszystko jest granatowe. Do tego mam buty, które też kupiłam sobie na tych właśnie zakupach i one są z takimi fajnymi kokardkami, takie kaczuszki w kremowym kolorze. Torebkę Chloé i pokażę Wam jeszcze okulary. To są moje ulubione okulary. I tak to wygląda. I myślę, że to jest taki typowo letni, elegancki outfit i bardzo wygodny. Jestem dalej w tych samych spodenkach z H&M-u. Do tego mam teraz bluzkę, która też jest z H&M-u. Taka zwykła bluzeczka sweterkowa w paseczki. Ja myślę, że paski to jest wzór, który jest zawsze modny i zawsze fajnie wygląda. I wygląda to bardzo wakacyjnie, letnio. Torebkę mam tą samą, buty też te same. Nie powiedziałam, skąd one są. To są szpilki z River Island. No i tak to wygląda w całości. Myślę, że tak bardzo, bardzo letnio i klasycznie. A mówiąc o klasycznych stylizacjach, to chyba nie ma nic bardziej klasycznego i uniwersalnego jak lniany komplet na lato. Ja mam taki lniany komplet w białym kolorze, chociaż to nie jest komplet, bo właśnie tą koszulę kupiłam teraz na tych zakupach w H&M-ie, a spodnie są z Marks & Spencer, też są lniane. Do tego dobrałam klapeczki takie całkiem płaskie i one są z Zary, torebkę, taki koszyk z DKNY, ale tak naprawdę taki lniany komplet to jest taka baza, bo możemy tutaj zmieniać dodatki, zmieniać buty, różnego rodzaju klapki i torebki i będzie to za każdym razem inaczej i świeżo wyglądało. I przede wszystkim takie lniane komplety są bardzo fajne na wysokie temperatury, bo nie jest w nich gorąco. I kolejna stylizacja to garnitur. Garnitur, który jest z H&M-u, on jest w takim jasno-szarym kolorze i on jest z takiego bardzo, bardzo delikatnego i cienkiego materiału, taki typowo letni garnitur, cieniutki. I do tego mam taką bluzeczkę w kolorze butter yellow, kolorze tego sezonu zdecydowanie. I ona też jest z H&M-u. Do tego dobrałam torebkę białą z Coacha i szpilki, które Wam już pokazywałam, one są z Duna. I tak się prezentuje ta stylówka. I myślę, że garnitur to też jest taka rzecz bardzo podstawowa, którą trzeba mieć w szafie, bo garnitur można wystylizować na wiele różnych sposobów i on sprawdzi się naprawdę na wiele okazji i na każdą porę roku. Także myślę, że dobry garnitur to jest naprawdę taka podstawa w szafie.
I ostatnia stylizacja, troszeczkę inna, bo wieczorowa, to jest sukienka. Sukienka jest taka mocno obcisła, taka tu troszeczkę kopertowa, w kolorze burgundowym i ona jest z River Island. Do tego dobrałam troszeczkę inną kolorystycznie torebkę, żeby to tak złamać tą stylizację. To jest torebka z Ralpha Laurena i ona jest w kolorze teal. I moje szpilki też w burgundowym kolorze są z ASOSa. I tak to się w całości prezentuje. I to jest moja ostatnia stylizacja, to już są moje całe zakupy. W sumie kupiłam jeszcze jedną sukienkę, taką żółtą z Zary, ale jest tak mocno na mnie za duża, że nie ma sensu jej pokazywać, więc ją zwrócę, bo to jest najmniejszy rozmiar, więc nie ma szans, żebym wymieniła na mniejszą. Ale ogólnie zakupy udane, także jestem zadowolona. Mam nadzieję, że Wam też się stylizacje podobały. Zakończę tutaj tego vloga, także do zobaczenia w kolejnych i pa pa.